Maroko kontra Portugalia, trzeci z ćwierćfinałów Mistrzostw Świata Katar 2022. Witam i zapraszam na, miejmy nadzieję, kolejne emocjonujące starcie. Czy Portugalczycy będą wciąż w grze, czy może reprezentacja Maroka jako pierwszy afrykański zespół dotrze do najlepszej czwórki? Odpowiedzi na te pytania poznamy już w ciągu najbliższych 90 minut. Bardzo głośny doping fanów obydwu zespołów. Barwy także bardzo podobne. Dzisiaj Portugalczycy wystąpią w białych koszulkach i białych spodenkach, z kolei Maroko wystąpi w czerwonych koszulkach i w zielonych spodenkach. To tak gwoli ścisłości, aby ich później w trakcie meczu ktoś nie pomylił, bo może się to faktycznie przydarzyć. Już Cristiano Ronaldo, widzimy, że poprawiał getry, jest już gotowy do rozpoczęcia meczu. Ostatnie rozgrzewki i już rozpoczęli. Fernandes. Silva. Przedarł się Silva gdzieś tam bliżej pola karnego Marokańczyków, ale już kontra Amrabat. Boufal. Lewą stroną boiska może sprowadzić tutaj niebezpieczeństwo pod bramką Portugalczyków. Boufal wciąż niepokonany i niezatrzymany. Do En-Nesyriego. En-Nesyri próbuje po raz drugi, ale broni to Rui Patricio. Joao Cancelo. Silva. Fernandes. Cristiano Ronaldo. Mija już Saisa. Nie ma jednak dogodnej sytuacji do oddania strzału. Próbuje go powstrzymać Saiz. Aj, aj, aj. Cristiano Ronaldo powstrzymany przez Marokańczyków, ale jeszcze okazja Cristiano Ronaldo, ale ponad bramką. To nie był dobry strzał. Widać, że początek nieudany. Widać, że Cristiano Ronaldo mocno zestresowany. Dzisiaj otrzymał szansę od pierwszej minuty. Zobaczymy, czy trener nie będzie tego żałował. Bono. Jak widzimy, nie śpieszy się z rozpoczęciem akcji. Laga na napastnika. Ale przejęcie przez Portugalię. Fernandes. Dobrze w środkowej strefie boiska teraz Marokańczycy. Ounahi. Do Saisa. Górna piłka do Ziyecha. Leao jednak przeciął to podanie. Guerreiro. Lewą stroną boiska Leo otrzymał piłkę od kolegi z drużyny. Leao. Carvalho.
Guerreiro. Kotłują się Marokańczycy w polu karnym. Leao, ale pięknie broni Bono. 15 minuta meczu. Wciąż czyste konto. Jeśli chodzi o tego marokańskiego golkipera, piękna parada bramkarska. To on był bohaterem meczu przeciwko Hiszpanii, wygranego w rzutach karnych. Teraz dobrze głową. Jeszcze Fernandes, jeszcze spróbują zagrozić bramce Bono Portugalczycy, ale już niebezpieczeństwo niemalże całkowicie zażegnane. Jest Ziyech. Idzie z natarciem prawą stroną boiska. Wyprzedził już wszystkich portugalskich zawodników. Czeka jeszcze na kolegów z drużyny, do których mógłby dograć, ale przecięte to podanie. Spora rzesza fanów z Maroka. Podobny język, podobna kultura, jeśli chodzi o Maroko i Katar. Mogą się tutaj czuć jak u siebie. Głową zażegnuje niebezpieczeństwo. Dwójka Portugalczyków, jeszcze trzecia główka w wykonaniu Silwy. Saiz. No, gdyby stracił piłkę przy takim ustawieniu tak mocno ofensywnym, to mogłoby być niebezpiecznie. Mazraoui do Amallaha, ale wybijają piłkę znowu po raz kolejny gracze z Półwyspu Iberyjskiego. Dzisiaj naprawdę obrona funkcjonuje u nich idealnie. Fernandes. Joao Cancelo. Wyłuskał piłkę Saiz, jest Boufal. Do tyłu do Amallaha. Boufal lewą stroną boiska. No i teraz Diaz wybija piłkę poza boisko. Od wyrzutu z autu Marokańczycy. Mazraoui. Mazraoui może tam dograć do któregoś z dwóch kolegów w polu karnym. Mazraoui i to jest piłka jeszcze jednak w granicach boiska. Ounahi. Amallah. Zablokowany strzał. Kolejny strzał jednak w wykonaniu Ounahiego. Nieudany. Zbyt słaby, zbyt czytelny dla Ruiego Patricio. To nie mogło się udać. Neves do Ronaldo. Fernandes. Pięknie Saiz po raz kolejny ratuje z opresji swoją reprezentację. Amrabat, ale tam było przewinienie w środkowej strefie boiska. Już ustawia piłkę Ruben Dias. 32 minuta spotkania na zegarze. Wciąż na tablicy wyników 0-0. Neves. Do tyłu, do Pepe. Fernandes. Ronaldo, Ronaldo powalony w polu karnym, ale to było czyste zagranie, za które ogromne brawa otrzymał Aguerd. Boufal.
Boufal wciąż niepowstrzymany, ale teraz mieliśmy chyba pociągnięcie za koszulkę. Pani sędzia upomina jednego z Portugalczyków. Chyba nie będzie tym razem kartki. Jednak nie sięgnęła po kartonik, ale tu już ewidentne pociągnięcie Boufala za koszulkę. 36. minuta spotkania, wciąż 0-0 w meczu Maroko kontra Portugalia. W głębokiej zadumie wykonawca tego stałego fragmentu gry, Hakimi. Jedna z gwiazd ekipy Maroka, Hakimi do Ziyecha, ale przejmują Portugalczycy. Świetna gra głową, to jest to, co dzisiaj wyróżnia reprezentację Luzytanii. I teraz oni rozpoczną od rzutu wolnego. Widzimy, że ten mecz jest póki co ze świetną postawą defensorów, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Po stronie Maroka głównym bohaterem jest Bono, po stronie portugalskiej cała obrona. Silva, to jest taka górna piłka do niego, zdecydował się na zagranie, udało mu się do Cristiano Ronaldo, ale pięknie wyszedł Bono, był w stanie tę piłkę chwycić w swoje pewne na tych mistrzostwach rękawice. Amrabat. En-Nesyri. Ziyech. Ziyech coraz bliżej pola karnego Ruiego Patricio, ma do kogo dograć. Znowu zawodnicy w białych koszulkach jednak byli na posterunku. Fernandez. Silva. Tiki-taka w wykonaniu Portugalczyków. Otrzymuje piłkę Leao, on jest bardzo szybki. Cristiano Ronaldo. Ronaldo jest 1-0. Bramka do szatni. Portugalia obejmuje prowadzenie w 45. minucie. Ależ końcówka tej pierwszej połowy, no niesamowite. Leao podał do Cristiano Ronaldo, Bono się nieco zagapił. Zbyt wcześnie się położył na tej murawie, nie był w stanie sięgnąć tej piłki, ale też warto zwrócić uwagę na to, że to nie był łatwy strzał. Aż się uciszyli kibice Maroka, zgromadzeni przecież tutaj w większości. 45. minuta. Widzimy, jak Cristiano Ronaldo raduje się, jak świętuje, jak wiwatuje. Cały zespół Portugalii teraz w niebo wzięty wręcz. Pytanie, czy uda im się dowieść do końca meczu ten korzystny rezultat Ounahi, bo przecież Maroko już pokazało nieraz na tych mistrzostwach, że potrafi doskonale grać z silnymi drużynami. Hakimi będzie wykonawcą tego rzutu wolnego. Dobre dogranie i co tutaj się wydarzyło? Koniec pierwszej połowy.
Mecz z piękną końcówką. Trzy próby Cristiano Ronaldo, z czego jedna zakończona bramką. Teraz zapraszam do studia, gdzie będziemy mogli oglądać powtórki pierwszej połowy, a później słyszymy się ponownie. Druga połowa meczu przed nami. Rozpoczęli Marokańczycy. Zobaczymy, czy jakieś zmiany zostaną poczynione, jeśli chodzi o taktykę. Boufal, En-Nesyri, Amallah. W zasadzie nie ma się do czego przyczepić, jeśli chodzi o grę zespołu z północnej Afryki. Jedyne, co było na minus, to to, że nie byli aż tak dobrzy jak Portugalczycy. Fernandez, Silva, Cristiano Ronaldo, Leao, odegranie do Ronaldo, Fernandez, zablokowany strzał, Carvalho. Przejęcie przez Marokańczyków. Będą się starać zapewne przeprowadzić szybką kontrę, jednak jak widzimy, Ounahi nie oddaje piłki kolegom. Można to było znacznie szybciej przeprowadzić. En-Nesyri. Ounahi. Prawą stroną boiska ma do kogo zagrać. En-Nesyri. Wystawia mu się tam Boufal. Nie ma spalonego. Mazraoui. Mało dzisiaj widoczny przy piłce. Silva jednak był lepszy. Carvalho. Neves. Fernandez. Portugalczycy na pewno chcieliby doprowadzić do 2-0, ale nie tak szybko. Amallah, Ounahi. En-Nesyri, Marokańczycy prawą stroną boiska. Nie było przewinienia. Amallah. Amallah już wyprzedza obrońców Portugalii, ależ niesamowite! 60. minuta. Co tutaj Amallah wykonał? Zobaczymy jeszcze raz to na powtórce. Prędkość piłkarza no ponad 30 km na godzinę. Selim Amallah.
106,2 km na godzinę. Taką prędkość osiągnęła ta piłka podczas strzału Amallaha. 1-1. Na murawie leży wciąż Rui Patricio załamany. A wiwatują marokańscy piłkarze i marokańscy kibice, którzy tutaj odetchnęli z ulgą, bo ich pupile doprowadzili do remisu. Jest 1-1, wciąż jest nadzieja. Kontuzja En-Nesyriego niestety. Jedna z największych gwiazd ekipy Maroka. Hakimi, En-Nesyri, mimo kontuzji, jak widzimy, ale dał się powstrzymać rywalom. Guerreiro, Carvalho, Fernandez. Górna piłka do Silwy. Silva przyjął, natomiast Mazraoui był tuż obok niego. Będzie wyrzucał tu dla reprezentacji jednak Maroka. I zmiana. Vitinha wejdzie, on zastąpi Carvalho. Maroko, czyżby na razie bez zmian? Czyżby En-Nesyri wciąż miał pozostać na boisku? Dość ryzykowne. Mazraoui. Pędzi lewą stroną boiska. Zawodnik z numerem 3. Amallah, zdobywca bramki Selim Amallah, ależ on jest turbo szybki. Niesamowity En-Nesyri. I teraz Ounahi, ale szybszy był Rui Patricio. 70. minuta spotkania. Wciąż na tablicy wyników od kilku minut widnieje remis 1-1. Vitinha. Leao. Do Cristiano Ronaldo. On potrafi zrobić naprawdę wiele, ale czy tym razem Cristiano Ronaldo, Leao i broni Bono. Świetna interwencja marokańskiego bramkarza. Dzisiaj można powiedzieć, że obydwaj bramkarze mają po jednym błędzie, ale ten błąd kosztował ich utratę bramki, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Amallah walczy tutaj z Pepe, Boufal, En-Nesyri, dogodna sytuacja, jeśli uda mu się wyprzedzić tego ostatniego obrońcę, ale to się mu może nie udać. En-Nesyri, Diaz, Vitinha. Celność podań 93-83 na korzyść Portugalii. Fernandez. Ale można się było tego spodziewać, bo Portugalia jest lepsza technicznie, jest lepsza pod względem umiejętności, ale nie potrafi tego udowodnić na boisku. A odbiór znowu przez Iberyjczyków. Oj, co tutaj się wydarzyło? Czy będzie jakaś decyzja? Palhinha wchodzi, on zastąpi Pepe. 80. minuta spotkania. Czy będzie tam zaraz rzut wolny dla reprezentacji Portugalii, czy też dla Maroka? Jednak dla Maroka. Tak zdecydowała pani sędzia Mazraoui.
Jeszcze zapewne około 13 minut, licząc z doliczonym czasem gry, będą mieli Marokańczycy na to, aby doprowadzić do stanu 2-1. Ounahi, Ziyech. Znowu Ounahi. Amallah, on potrafi dzisiaj naprawdę wiele. Neves, to jest jego dzień. Fernandez. Cristiano Ronaldo, on potrafi taką jedną akcją z kolei zamienić rezultat spotkania na korzystny. Cristiano Ronaldo tuż przy polu karnym. I dogranie, ale czy to dojdzie do adresata? Doszło. Główka bardzo czytelna jednak z bliskiej odległości od Bono. Leao. Ale zgarnął tę piłkę zawodnik z Maroka. Vitinha. Znowu odzyskali piłkę w środkowej strefie boiska Portugalczycy. Vitinha, przerzut do Guerreiro. Guerreiro jednak był na ewidentnym spalonym. Kolejna zmiana. Sabiri zamiast Ounahiego i Joao Felix zamiast Leao. 89. minuta spotkania już się rozpoczęła. Saiz rozpoczyna dalekim wykopem. Amallah. Niedobrze, przejęli Portugalczycy. Neves. Cristiano Ronaldo teraz ostatnie szanse na to, aby zmienić rezultat spotkania jeszcze przed dogrywką. Fernandez próbował wycofać piętką do Ronaldo, ale bardzo niecelnie. Odzyskują piłkę Marokańczycy. Sabiri, to może być ostatnia akcja regulaminowego czasu gry, nie licząc dogrywki. Koniec, 1-1. Zobaczmy teraz kluczowe akcje tego spotkania.
Wracamy już na dogrywkę. Hamdallah zastąpił Ziyecha, to jest zmiana w ekipie Maroka. Silva wszedł zamiast Cristiano Ronaldo. Można by wręcz zażartować, że gdy Cristiano Ronaldo zszedł z boiska, to jest nadzieja na to, że będą grali lepiej Portugalczycy. Mazraoui. Amrabat, chociaż wcale to nie musi być żart. Amallah, ależ on dzisiaj gra niesamowicie. Sabiri, Sabiri wypoczęty. Niedawno wszedł na boisko. Ale przejęcie już przez Portugalię. Fernandez. Na prawą stronę jest tam Silva. Silva przyjął na klatkę piersiową. Podaje do drugiego Silvy. Silva po ziemi, ale to nie był dobry strzał. Ostatnie minuty spotkania. Bruno. I João Felix w pojedynku główkowym z Hakimim. Piłka poza boiskiem, będzie wyrzut z autu i chyba będzie także i kolejna zmiana. Bo widzimy rozgrzewającego się zawodnika przy linii bocznej, jednak nie tym razem. Sabiri. Amrabat, nieco wycofani Portugalczycy, ale oni wiedzą, że muszą uważać na takie kontry. Hamdallah. Niedawno wszedł na boisko En-Nesyri, teraz En-Nesyri, który jednak no nieco osłabiony tą kontuzją niewątpliwie, mimo to jednak nie został zdjęty z boiska, walczy dzielnie. No i może dzisiaj wywalczyć nawet i historyczny półfinał. Już jest ten ćwierćfinał historyczny dla Maroka, a półfinał byłby niesamowity nie tylko w skali Maroka, ale i w skali całej Afryki. Nigdy drużyna z tego kontynentu nie grała w najlepszej czwórce. Minuta doliczonego czasu gry na tablicy, nieudane zagranie Boufala. Palinia przejął piłkę i mamy koniec pierwszej połowy dogrywki. 105 minut za nami, wciąż bez rozstrzygnięcia. Jak widzimy, Bono w całkiem dobrym nastroju. Ależ tam wrzawa na trybunach. Oby tylko po raz kolejny nie doszło do zamieszek. Szer wszedł zamiast Amallaha, Mendes zamiast Guerreiro. Zmiana po jednej i po drugiej stronie. Joao Felix. Fernandez, ale te zmiany wciąż niczego nie przynoszą. Silva do Joao Felixa, tu był ewidentny spalony, no tu nie mamy żadnych wątpliwości. Niepotrzebne zupełnie wyjście tego portugalskiego snajpera. Spalony widoczny z kosmosu.
Saiz rozpoczyna od rzutu wolnego. Portugalczycy zdenerwowani niewątpliwie. Boją się, że podzielą los swoich kolegów z Hiszpanii. Scher. Scher, ależ teraz rajd ofensywny tego zawodnika. I jeszcze próbował strzału, ale za słabo. Z pewnością tutaj mógłby nieco podbiec jeszcze. Diaz. Felis, no ale też trzeba przyznać, że dzisiaj portugalscy obrońcy są niesamowici, zwłaszcza tej główki. Mazraoui do bramkarza Jezy Bono. Wyrzut piłki, wykop na środek boiska. Przejęli Portugalczycy. Neves. Silva. Fernandez, Fernandez. Nie udało mu się pokonać Bono. Portugalia kontra Maroko wciąż 1-1. 117 minuta spotkania. Coraz bardziej nerwowo po stronie Portugalczyków. Ależ to będzie niesamowity, dramatyczny koniec drugiej połowy dogrywki. Zobaczymy, czy dojdzie do rzutów karnych. Jest to wielce prawdopodobne. No chyba że w tej akcji Portugalia zdobędzie bramkę. Silva, Silva. Oj, pięknie Bono, ryzykownie, ale to się opłaciło. I teraz może iść Maroko z szybką kontrą. Laga na Sabiriego, zgarnął jednak piłkę Mendes. Palinia. Mendes. Vitinha, podanie na dobieg. Fernandez. Po ziemi do Silvy. No i odzyskali piłkę już Marokańczycy. Sabiri. Nie pozwolił już sędzia dograć tej akcji do końca. Remis 1-1. Będą teraz rzuty karne, czyli wielka wojna nerwów. Chwila odpoczynku i zaraz się przekonamy, kto będzie wykonawcą tych rzutów karnych, kto będzie zwycięzcą, dowiemy się za jakieś 5 minut. Zawodnicy już zgromadzeni wokół swojego kapitana, także i rezerwowi. Znamy już wykonawców rzutów karnych. Możemy zatem zaczynać. Boufal kontra Rui Patricio. To będzie pierwszy pojedynek. Boufal 1-0. Maroko znowu rozpoczynało rzuty karne, podobnie jak w meczu z Hiszpanią. Teraz jest 1-1. Bunu dał się pokonać. En-Nesyri. En-Nesyri, En-Nesyri. Jest 2-1. Maroko wciąż bezbłędne. Silva. I nie obronił Buno, ale był bardzo blisko. Hamdallah. I obronił to Rui Patricio. Coraz bardziej nerwowo się zacznie robić. Neves także nie trafił. Trafił w słupek. Hakimi. Po ziemi, ale tuż właściwie nad ziemią, ale skutecznie. Vitinha. Vitinha w sam środek. 3-3.
I teraz Amrabat. Amrabat od wielu lat gwiazda marokańskiej piłki, ale tym razem nie trafił. I oby to nie kosztowało ich utratę miejsca w półfinale. Gwiżdżą kibice. Chcą na pewno rozproszyć Silvę przy wykonywaniu tej jedenastki, ale Portugalia 4-3 w karnych pokonuje Maroko. I witamy Portugalczyków, którzy zagrają w półfinale ze zwycięzcą pary Anglia-Francja. Ależ tutaj radość, ależ tutaj wiwat. A my się już będziemy żegnać. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia kciuków i komentarzy. I do oglądania tych powtórek, a także zapraszam na serwer. Na razie.